Siemaneczko. Przerzuciliśmy się na YouTubka. Zaraz tutaj sprawdzimy, jak to tu wygląda. Dobra. Da się tutaj... O, jest live. No, jest Lux. Dobra. Jest Lux. Jakość jest chyba dużo lepsza. Tak mi się wydaje przynajmniej. Można na telewizorku sobie odpalić. Jakbyście mogli posprawdzać, czy czat działa, coś tam napisać. Jakieś tam pierdoły. Dobra. Jeszcze sprawdzimy, czy działa to. Działa, widzę. Damy ciszej trochę. I dajcie znać, czy muzykę dobrze słychać w porównaniu do dźwięku z mikrofonu mojego, bo to na YouTubie nie mam dobrych ustawień chyba tu jeszcze, jeżeli chodzi o OBS-a. Dać głośniej, ciszej. Dobra.
Nie ranią pociski, omijają naboje. Gdy jest po wszystkim, wychodzi na moje. To było zapisane w gwiazdach, szczeniacka zajawka, z której nie wyrastam. W Raszynie nikt nie miał za lekko. Udało się mi gówniarze z paletką. Udało się mi gówniarze z paletką. Zobacz, jak to mordo trafia, więc nie mów mi proszę, co mam robić.
Jest kotul. A dajcie znać, czy działa streamek.
Powiesz mi, że to pornografia, a ja wtedy ci powiem, że to Gombrowicz. Robię to, co chciałem, mama. Musiałem tylko przebić ścianę głową. I choć wiele rzeczy da się złamać, niech to nie będzie raz dane słowo. Płakałem zamknięty w łazience, a tamte demony krążą do dzisiaj. Potem wziąłem los w swoje ręce, no bo przecież on i tak wam wisiał. Nawet mi nie jest ich szkoda, byli tak pewni, że nie dojdę nigdzie. Gdy sapałem na schodach, słyszałem tylko, jak śmiali się w windzie.
Dobra.
To wjeżdża jak hamomom nadren, nie wracam na szczyt, bo nigdy nie spadłem. Nieśmiertelny jak Ciro Di Marzio, sukces smakuje mi bardzo. Teraz wiesz, że jesteśmy wybitni.
Działa? Jak działa, to git.
Ups, zrobiłem to znowu jak Britney.
No dobra. Będzie miał dzisiaj na YouTubie. Możecie dać suba.
Ups, zrobiłem to znowu jak Britney. Skończyłem ASP, nie skończyłem w areszcie. Skończyłem ASP, nie skończyłem w areszcie.
Moment, sprawdzę jeszcze tylko, czy... Sprawdzę jeszcze tylko, czy mi działa. Sprawdzę jeszcze tylko, czy zasady są dobre.
Kładę ósemkę na boku, kładę ósemkę na boku, kładę ósemkę na boku,
Moment.
Czy zasady dobre ustawiłem? No czekaj, no sprawdzam właśnie, czy zasady dobre są. 1015, drogi działa, wyspy. Wyspy, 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 wyspy. Chyba jest dok. Dobra. Dobra. No, są donaty, tylko nie mam jeszcze YouTube'a dobrze ustawionego. Jakby mi nie zależy tak na donatach, ja tylko dla fanu streamuję ten turniej. Nie będzie chyba widać. Muszę widgety ustawić, bo mam na Twitchu miałem ustawione, a tu widzę nie mam. Bo suba też jakby mi nie pokazało. Dobra. Key.
Oto ja, twój najlepszy przyjaciel, choć tacy ranią najbardziej.
No tak.
To ty jesteś ten anti-hype, wiesz? Nie wierzysz i w lustro nie patrzysz. Straciłeś już prawie tę wiarę. Popiół spada na parapet.
Dobra, chyba gramy.
Czujesz powietrze jak latem. Przez moment jest prawie jak dawniej. Ścieli to drzewo, co było tu zawsze. Wydali wyrok na ciebie i na mnie.
Dobra.
Chcieli tu kogoś takiego se znaleźć, kto ma gorszą chatę czy na twarzy wadę.
Dał plusa, czyli jest gotowe.
Zawsze jest fajnie się pochwalić żartem. Ty wyglądasz najsłabiej. Wrócisz do domu, weźmiesz to naprawdę. Choć ze wszystkimi się z siebie też śmiałeś. Codziennie przed snem przy umywalce powtarzasz więcej, nie będziesz już błaznem. Stoisz w kolejce, by zostać topielcem. Męczą cię skurwiele, się robi żal matce. Zamknięta przestrzeń. Jesteś jak w klatce. Już zapomniałeś się, przypatrz dokładnie, bo masz w sobie zasięg, więc łącz się ze mną, bo włącznie ze mną. Masz w sobie diament i piękno. Masz talent do czegoś, co zmienia w pierdol. Czy to, co tamci twierdzą.
Dobra, lecimy.
Popraw swój zasięg, bo widzę, jest kiepsko. Ledwo odbierasz, a miałeś pamiętać.
Seaworka z Kotulem.
To pewnie przez to, że jasna cholera. Sam spadłem na beton i wróciłem teraz.
Nie lubię tego grać, bo
Rzuciłem melanż, on wraca jak demon. Mój krótki wzrok mnie pchał za daleko, mam pewność.
długie są te gry i męczące, no. Zobaczymy, jak będzie tym razem.
Wiesz, co było nadzieją? Ja prawie wszystko traciłem już nieraz. Z tyloma rzeczami problemy do teraz. Lecz gdy nie wierzyłem, że się tu pozbieram, to dalej wierzyłem, że muszę to śpiewać. To jest wysoka cena. Trzeba podnosić tę głowę. Chcą nam grzebać w zasięgach.
Jeszcze mapa X2.
Mówią, że na mnie po drodze.
Jaka wtopa?
Ciebie prawie już nie ma.
Ostatnio wygrałem. Wszystkie Seawory wygrałem aktualnie.
Dłużej już tak nie możesz.
No, dzisiaj przegrałem 3 gry, ale to nieważne.
Kiedy jak nie, to i teraz.
Dzisiaj było spadek formy był.
Musisz opuścić tę norę. Kolejkę polej, bo życie jest chore, bo życie jest dobre, kiedy już nie mogę.
Spokojnie, na następnej rundy 100% win ratio już wjeżdża.
Całe miesiące milczę nad rosołem i nic go nie zjem.
Miękko.
Po co go wziąłem? Otwieram te moce i powtarzam sobie, że ktoś na tym świecie pokocha mnie może.
Co ja robię?
Zaciśnie dłonie za to, co robię, jak żona za męża, gdy wraca po nocy. Łącz się ze mną! Przez ciemność, Łącz się ze mną! Przez piekło, Łącz się ze mną! Przez słabość, Łącz się ze mną! Bo masz ją, Włącznie ze mną! Masz braci, siostry. Wiesz to, nie słucham tych, co biegną. Ja słucham tych, co zechcą.
Tak sobie wymienimy. Ostatnio tak zacząłem wymieniać na 1K i nawet spoko się gra. Ta mapa X2 też mnie tutaj dobija. Strasznie to duże będzie. Dobra. Czekam, aż nam się tutaj, że tak powiem, odpali żarcie. No i zbieramy standardową. Trzeba tutaj... A zagram sobie strzelców. Myślę, że nie ma co grać tych pików. Nie ma co grać tych pików. No i tak to raczej Seawara będziemy cisnąć. Zagram sobie strzelców normalnie. On poza tym ma Turcję. Gdzie te kopalnie są? Tu jest jakaś. Szybko drugie TH trzeba zrobić. To jest bardzo ważne. Są wyspy, więc to nie będzie tak jak półwysep, znaczy to takie no, półwyspy, co one są dość duże, to trochę mniejsze będzie. Szukamy tych goldów. <clears throat> Dobra. Mamy na razie 2 goldy, to jest dość mało. Przydałoby się więcej. Gdzie ten gold jest? To jest dobre pytanie. To jest 1K, to też trochę inaczej się gra, to już... Dobra, jest. Okej, super. Chyba są 3. Już nie jestem pewien, czy są 3 na medium, czy 4, kurde, nigdy nie mogę zapamiętać. Dobra. Sobie od razu wymienimy kamień. No tutaj mamy jakiś węgiel. Dobra, próbujemy. Tutaj trzeba powoli myśleć o akademii i o drugim koszarach, tak? Czy to nie jest takie turbo ważne. Fajnie, że te goldy mam. No tu jest trochę lipa, bo mi może wjechać, ale no tu też w sumie, no chujowo te goldy są. Jednak, cofam te słowa. Trzeba szybko, szybko golda ulepszyć. Przed barakiem nawet.
Zaczniemy od tego. Dobra, to mi nie jest potrzebne na razie. Mogę to powymieniać. Zrobimy sobie z tego akademię. Może nie wszystkimi. Zostanie nam jeszcze naupa. No nie widzę tego czwartego golda. Zaraz sobie zrobimy chyba... Trzeba będzie zrobić tego upa, co kopalnię mi pokaże. Ale fajnie, że te wyspy są rozciągnięte, czyli znowu sobie na rasza elegancko zagram. Zaskoczę go. Mam nadzieję, że nie podsłuchuję. Mogę nie mówić chyba na głos. Dobra, no nie wiem, tego golda chyba zupuję, będzie lepiej. Doboszy trochę trzeba narobić i to porozkładać. Dobra. Tylko upa do fooda. Dobra, szukamy tego golda. On jest gdzieś tu pewnie, nie? Dobra, no tu jest. O nie, 3 goldy są. Okej, 3 goldy są. To przestaję panikować i gram normalnie już. A mi myszka lata. Trzeba elegancko mapę podsłaniać, żeby się nie dać zaskoczyć jakimś rajdem czy innym dziadostwem. To nie wiem, dokąd mogę dojść tym doboszem. O, nawet tu gdzieś, patrzcie. Dobra, niech idzie. O, w podróż. O, tu też mogę. Dobra, jest okej. No tą kopalnię też będziemy upować. Tu trzeba już powoli myśleć o jakiejś siekierce. No tak, no to jest 1K, to troszeczkę inaczej się gra niż normalne 5K. Delikatnie inaczej. Trzeba bardziej w eko, delikatnie tutaj podejść. Jakieś kopalnie powolutku robić. Okej. Dobra, tu mi wystarczy. Dam dwóch chłopów do kamienia. Nie wiem, czy się uda zraszować, bo to jest jednak 1K. Może być trochę ciężko.
No, muszę tutaj powoli myśleć o porcie. Zrobimy sobie też stajnię. Te wyspy są takie kurde rozciągnięte trochę teraz widzę. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej przegram, nie? Zdarza się. A mam nadzieję, że nie. A na eko to widzę jest dobrze jak na razie. Jeżeli chodzi o eko. Dobra, czyli ta wyspa jest taka pokręcona strasznie. No strasznie jest pokręcona, nie wiem, ten port to chyba tutaj zrobię. Trzeba się jakoś obstawić bez capture. Czasem tu nie zaskoczył kolega.
Nie boję się latać już, z lotu ptaka lepiej widzę świat. Jeden joint, kilka chmur, w końcu jestem tu, gdzie lekki wieje wiatr. Wolny jak ptak, nie mam zamiaru lądować. Chcę sięgać gwiazd, nie mogę spaść, unieś się ze mną i sam zobacz. Niebo nie jest limitem,
Zrobiłbym sobie kolejne TH. Tu mam dość dużo tego jedzenia, więc mogę to olać. Zmienimy sobie złoto i fooda. Może nie tyle. Dobra. Mamy trzecie TH. No, też nie do końca wiem, jak te Seawary grać. To są dziwne zasady. Staram się tutaj jakoś eko ładnie, ładnie podbudować, żeby nie było z tym problemu większego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tego rusha będzie ciężko zagrać z tego względu, że to jest 1K. Będzie dość ciężko, myślę, zagrać tego rusha, ale popróbujemy, no. Popróbujemy. Chodźcie tymi chłopami. A Jezu, zapomniałem, że muszę arta zrobić. Dobra. Co, jedzenia nie mam? Dobra.
Nawet taki tutaj, no, żeby był. Tutaj Rasha już nie zdążę. No nic. Właśnie dlatego jest 1K, ale myślę, że na 1K on też sobie słabo będzie radził. Bo ja też tutaj cudów nie gram, nie oszukujmy się. Liczę na to, że kolega Kotul też tutaj cudów nie będzie grał. Stawiam na Eko. Zobaczymy, jak to u niego będzie wyglądać. Puszczę jeden stateczek. Nie będę starał się zraszować znowu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Gdzie tu ma jakieś kopalnie? Są drogie arty, więc kurde, to może być problem, bo on ma te szybkie stateczki. Może być w topa, no. Może i być w topa, no. Nie mówię, że nie. Szanse są spore, że będzie w topa. Tyle powiem. Mam nadzieję, że po prostu Kotul też słabo gra. To są moje nadzieje.
Pamiętam to podwórko jak dzisiaj. Kaśka Daga i przepraszam, jeśli kogoś pomijam. Stara gwardia, co uczyła grać w tysiaka, pić wina. Mowa o chłopakach z ławki, z naszego stolika. Aha, skoki z klatek, ktoś się boi, to płacze. Reszta śmieje się,
Dzisiaj mi nie idzie, więc szanse są duże, że będzie w topa.
Kolegę, gdyby trochę się bał. Dobrze, że to przyszło z czasem, parę lat tak już mam.
Nie powiem, że nie. Nie mówię, że nie.
Dbać o kogoś i siebie. Choć po latach rozbiegliśmy się gdzieś wszyscy po świecie. Gdyby jednak nie podwórko, gdzie bym był sam, już nie wiem. Gagarina 9, 11 i 3.
Już tu jakiś pierwszy stateczek na mnie płynie. Dobra. Olewamy i płyniemy tutaj po kopalnię. O, pauza. Pauza, jakiś lag pewnie. No ale wypadałoby napisać, jak jest jakiś lag, że lag czy coś. Nie wiem, jak dał pauzę jakiś spekt. Aha. Dobra. Ktoś troluje totalnie, widzę. Komuś się nudzi. Dlatego nie lubię spektów. Pauz dają, psują mi giereczkę. Dobra, pierwszą kopalnię będziemy tutaj niszczyć koledze. O, tu goldzik jest. To wolimy goldzik zniszczyć. Nie, nie doleci? O, jak miło. Dobra, tutaj z drugiej strony spróbujemy podjechać. No i standardowo, co nie? Lecimy tam. Lecimy tutaj, że tak powiem. Będzie zaskoczenie. <laughs> Jak się mi to uda drugi raz, to mi się przykro zrobi, że się udało drugi raz. Nie powinno.
Zobaczymy, no. Mi się nie chce tych kurwa Seawarów grać. Ja to wolę Rusha odjebać i wiecie, nie? Zobaczymy, co z tego będzie. Może się uda. Co? Jakieś galery zrobimy, czy coś. Ewentualnie. Wjeżdżamy tam chłopu, nie? Czy będziemy przejmować? Nic się nie będziemy przejmować. Proszę bardzo. Tylko nie wiem, czy to jest jego wyspa, nie? To może być problem delikatny. To może nie być jego wyspa. Musimy tu bliżej. To Bosza zabijemy, żeby nie widział. Tym statkiem odpływamy gdzieś w pizdu. Tutaj gdzieś sobie odpłyniemy. No, ten dobosz niech zginie. Musi być element zaskoczenia. Nie widzi chyba. O kurde. Dobra, bronimy transportera. Dobra, nie zobaczył chyba. Jest dobrze. Jest dobrze, przepłynął obok mnie. It's alright. Tutaj wyjebane totalnie mamy w te statki. Tutaj kolejny dobosz. Płyniemy, płyniemy dalej. Szanse są, że się powiedzie znowu plan. Plan zaskoczenia. Tak zwany gra na zaskoczenie, nie? Tutaj tego drewna będziemy więcej troszeczkę sobie pozbieramy. Możemy w sumie w kamień też iść.
Pod ten sam adres. <laughs> Dziękuję.
Dobra, jest okej. Jest dobrze, jest dobrze. Kolega nie widzi, co się święci. <laughs> Patrzcie się, nie? A chłop w ogóle zerowe map awareness. Nie wie, co się dzieje. Żebym domków nie miał. To mi może trochę napsuć mój plan. Dobra, no to będzie dokładnie mirror game co ostatnio. Dokładnie to samo robię. Nic więcej. Mam nadzieję, że się powiedzie. Mój atak. Ale zobaczymy.
O, jęczary tu wjechały. Niedobrze. Może się nie powie. Zobaczymy zaraz. Stateczki strzelają jeszcze. Próbujemy, próbujemy. Mam tu galery jakieś, mogę podprowadzić. No walka jest, że tak powiem, tutaj zacięta. <laughs> Dobra, tu mi wjechał stateczkami, popalił mi. Nieważne, tutaj liczymy na to, że powiedzie się atak. Tylko na to liczymy. Jest walka po prostu ostatkami sił, każdy tutaj walczy. Ja tu nawet się nie bronię już, totalnie wyjebane. Liczę na to, że po prostu że tutaj się mój atak znowu uda. I się chyba udaje. To jest coś, może nację zajmiemy. Dobra. Aby się miało nie udać. Gdzie te chłopy są? Bardzo mi się nie chce tego grać, więc chciałbym, żeby się udało. No jak na razie idzie w miarę. Że tak powiem. Zrobimy sobie balon. No jak trzeba będzie, no to przejdę w ten kamień i będę ciągnął tą grę, ale mam nadzieję, że nie trzeba będzie, że tak powiem. Chyba się jednak uda. No dałeś się podejść, Kotul, dokładnie tak samo jak wcześniej. To nic więcej nie zrobiłem, że tak powiem. Możesz tymi statkami tu atakować, to jest nieważne, jak ty tu już nie masz nic. Baza, że zniszczona, że tak powiem, totalnie. No w ogóle on tu miał jeszcze armię z boku gdzieś. Czemu on tego nie strzela tą armią? Pewnie chłop.
Dobra, idziemy dalej. To próbuję chłopami uciekać, on to raczej nic nie da. Zaraz tu jego nację rozbudujemy. Cyk, koszary zostawiam, o, elegancko. O, na szczęście się udało, no. Nie wiem, on tymi statkami będzie próbował mnie opływać, no ale jak zabije wszystkich chłopów, no to będzie GG. Jest jakieś łuki do palenia. No GG, Kotul, GG. No dałeś się znowu tak samo podejść. No, musisz wyciągnąć wnioski. Zaatakuj mnie jeszcze raz i wyciągnij wnioski. Z tego, co się dzieje tutaj. Że tak powiem. I zagramy jeszcze raz. Czemu nie mogę palić? TH. H, bo przejąłem. Dobra. <laughs> Z tymi statkami mnie opływa, patrzcie się. No powiedział GG i się nie poddał, nie? Licz na to, że kliknę surrender. Wtedy wygra, nie? A ja się nie dam. No ale nie jestem taki głupi. Nie, no będzie mnie opływał tymi statkami, no. Dobra, jest koniec. Poddał się. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze gierki. Jak ktoś by jeszcze chciał coś... Ktoś by chciał coś jeszcze zagrać, czy mogę skomentować mecz, założyć, to dajcie znać.